Chcesz poznać tajniki sportu kartingowego? Serdecznie zapraszamy. Tor Speed Race w Tarnowie. Uczymy pasji do sportów motorowych poprzez sport kartingowy. Dzieci, młodzież, osoby niepełnosprawne całymi rodzinami przychodzą, uczą się, szkolą, a później poprzez sportową rywalizację sprawdzają swoje umiejętności w zawodach sportowych. Sport kartingowy to pasja, bezpieczeństwo, integracja i wspaniała zabawa. Zapraszamy również do szkoleń na zajęciach w sekcji kartingowej, przede wszystkim najmłodsze dzieci od 5 roku życia, dzieci ze szkół podstawowych i szkół średnich. Dzięki naszym zajęciom poznacie tajniki sportu kartingowego, ale również przygotowujecie się właściwie do poruszania pojazdami mechanicznymi w przyszłości. Poznacie, co to jest właściwy tor jazdy, odpowiednia prędkość, punkty hamowania, właściwa technika umiejętności jazdy po śliskiej nawierzchni i po suchej nawierzchni. Przyjdź, zobacz, przekonaj się sam, jak łatwo być kulturalnym i bezpiecznym kierowcą w przyszłości. Speed Race Tarnów serdecznie zapraszam.